Emocje, które są lękiem, jak bardzo powinniśmy je wypierać i udawać, że ich nie ma.
I jeśli ja jestem skupiony nadmiernie na tym, żeby nie czuć, to moje ciało będzie pracowało nad tym, żebym ja nie czuł, ale wtedy jestem sam ze sobą w stanie walki. Do tego stopnia, że mogę mieć na przykład, nie wiem, atak paniki i mieć poczucie, że umieram. Chodzi o to, żeby mieć kontakt z tymi emocjami, czyli wiedzieć, co jest w tym słoiczku z tymi ogóreczkami, ale jak tam rośnie ciśnienie, to trochę tak tą pokrywkę uchylić, żeby to ciśnienie zeszło, a nie ją otworzyć, żeby walnęło po suficie, nie?
Mhm. Bo są momenty, w których trzeba próbować wytrwać w emocjach, a są momenty, w których niewyrażanie emocji jest toksyczne. To jest jakby na ostrzu noża, to jest życie na krawędzi.
Tak, tak, dokładnie tak. A tak. Ale.
Czekaj, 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 czekaj. Nadmierny lęk.
Poczekaj, poczekaj. No mów, mów.
Gościem, to mów, mów.
No.
Nie, nie, skończ. Słuchajcie.
Ja myślę, że najważniejsza rzecz, do jakiej ja bym zachęcił, to żeby się zatrzymać i jakoś zastanowić, co się ze mną dzieje.
Czyli być tutaj ze sobą.
No ale to jednocześnie jest najtrudniejsza rzecz, nie? Bo to a propos lęku znowu wywołuje lęk, nie? Bo zatrzymać się, zastanowić, co się ze mną dzieje, to być może zobaczyć coś trudnego w sobie.
Taśmy Don't Worry Be Yourself, czyli trzeba nie bać się być yourself, żeby pobyć z tym swoim, tym kim jestem.
Zadajesz mi trudne pytanie. Czyli tak.